Witam cię, Ficu! Kolejny odcinek, nie wiem, który to już, bo pogubiłem się w tym. <laughs> Jak na razie wyszedł tylko jeden na kanale. No był on taki se, podejrzewam, trochę mało wyświetleń, ale może następne będą troszkę lepsze. Oczywiście pamiętajcie, że to nie są poradniki, jak budować kampera, tylko moja przygoda z tym wszystkim. Dzisiaj co? No zamówiłem okna dachowe. Mamy MaxFana, który pójdzie na sam przodek naszej paki, jakby naszego mieszkanka, i jeden będzie z tyłu zwykle otwierane. No i dzisiaj będę chciał to wrzucić. Dziś bądź jutro też mam sobotę, więc myślę, że to wrzucimy. No i jeszcze jedno okno przesuwne. Zamówiłem całą paczkę z Allegro, wszystkie rzeczy, co potrzebuję, masy uszczelniające, wszystkie rzeczy. Wydaje mi się, że widzieliście już dużo poradników, więc tutaj nie będę wam pokazywać co i jak, tylko po prostu będzie moja przygoda z montażem tego. Wydaje mi się, że to szybko pójdzie, nie będzie z tym większych problemów, więc lądujecie za chwilę na głowę i lecimy robić. Dobra, więc zaczynamy od cięcia naszej kantówki, żeby po prostu mieć do czego poprzykręcać te rzeczy. Znaczy te rzeczy, te całe wzmocnienie. Kupiłem taką kantówkę za 20 zł w Brico. Nie wiem, to jest chyba 4,5 cm, więc wydaje mi się, że to styknie bezproblemowo. Tnę sobie to, robię sobie taki kwadrat 40 na 40. No i po prostu to przymontuję do góry. Muszę sobie jeszcze wyciąć szablon, więc lecimy i działamy. Niestety bez mikrofonu, bo nie mam sił. Wczoraj kupiłem sobie wyrzynarkę na OLX za stówkę, ale po pierwszym użyciu się zepsuła i musiałem jechać kupić nową za 200. <laughs> Więc masakra, nie wiem, co z tą zrobię. Mam nadzieję, że się z gościem dogadam. No nic, w sumie włączyłem ją, tu walnęła i tyle, więc lecimy dalej. Resztę pociąłem sobie ręcznie, ale brakło mi też oczywiście śrub, więc jeszcze śruby muszę teraz poprzekręcać. Więc za chwilę będziemy robić formatkę na sufit. Lecimy z tym wycinaniem, bo no, czas nas goni, czas nas goni, trzeba działać. Mała aktualizacja. Tak, za dużo nie nagrywam, bo się w sumie spieszę i nerwuję, bo źle <laughs> zrobiłem sobie poprzeczki, ale już to skorygowałem, mam zrobione na 40 na 40. Wyciąłem sobie szablon, za chwilkę przypasuję to na górze i co, no i lecimy dalej. Mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj wyciąć. Trochę się stresuję, bo to pierwsza dziura, <laughs> a nie się czegoś spawać, nie? Więc zobaczymy, jak wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie ok. Więc nic, idziemy teraz przenieść tą naszą formatkę na sufit. Wywiercę dziury do góry. No i od góry już wejdę na dach i po prostu wytnę tą dziurę i myślę, że tak będzie ok. Mi się wydaje, to chyba jest ok. Trochę się stresuję, ale mam nadzieję, że się uda, że nie będzie większych z tym problemów, że nie będę musiał prosić kogoś, żeby mi spawał coś. <laughs> Ale chyba nie, chyba będzie nie najgorzej. Mam już zaszykowane wiertło, kamerę zostawię włączoną. Wywiercę sobie dwa otwory z góry najpierw. Tylnie tak samo mogę już, nie? Więc to w sumie bez różnicy. Na pewno tylko na dach wejść i wyciąć, no. Uff, zobaczymy, no. Działamy. Dobra, lecimy. Trzeba to wiertać.
Udało się wywiercić dziury, to już powiedzmy powrotu nie ma. Trzeba działać dalej, ale to chyba tylko z GoPro już będę nagrywać, bo ciężko tak na dwie kamery. Zobaczymy, jak mi się to uda wszystko zrobić, więc lecę, póki mam czas. Następny dzień jest przy wycinaniu tego okna, ale niestety pogoda jest bardzo średnia, trochę pada, nie pada. Chcę to zrobić, więc dzisiaj tylko wrzucam na GoPro was i lecę. No i co, lecimy działać, nie? Dobra, już udało mi się wejść na dach. Działamy, póki nie pada. Udało się wyciąć, mam 12 minut, nie ma źle. Trochę stresu było, gorzej z tym wchodzeniem po prostu na ten dach, ale spoko, dziura zrobiona. I teraz lecimy, tylko wyszlifować to trochę chcę. Epoksydem położę, no i szybko to kleję, póki nie pada. W sumie wszystko, na tych wszystkich filmikach używałem jakichś tam specjalnych pilników czy coś. Powiem wam, taka zwykła gąbeczka, nie? Tak sobie to wszystko tutaj zrobiłem, że idealnie. Parę machnięć, nie trzeba nic kombinować. Gąbka 3,60 kosztuje i spokojnie to można sobie tam przeszlifować tak delikatnie, żeby nie było tych zadziorów. I teraz co, walimy na to epoksyd, nie, żeby zabezpieczyć te krawędzie. No i od góry tą masę taśmę butelową lecimy i Sikaflexa do tego. A, jeszcze muszę tą moją konstrukcję, tą ramkę wrzucić tutaj, żeby potem mieć do czego przykręcić, więc lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Jak będzie coś ciekawego, to będę się odzywać. Dobra, bo to teraz jak wkręcasz, to to się ściąga. No. Kurwa, mały krok dla mnie, ale wielki dla tego kampera. Udało się w końcu zamontować.
Po wielkich wojażach w końcu jest zamontowany. Oby jak najdłużej działał i nie cieknął. <laughs> A pewnie zaraz się dowiemy, jak będzie, bo pogoda jest średnia, więc będziemy wiedzieć, czy cieknie, czy nie cieknie. <laughs>